Witam kochani, wybrani. Powołanie się skończyło, jest wybranie, jest żniwo, żniwo, oddzielenie dobrych od złych, prawdy od kłamstwa, aniołów od demonów, owce, co zginęły z domu Izraela, od kozłów. No i ten, Jehowa musi oddać władzę barankowi, bo Jehowa jest niedobry z Ameryki. Bo jak się dzwoni do świadków Jehowy, to oni mówią, no, że Jezus jakoś jest w pewnym sensie jest tym królem na tysiąc lat, później odda władzę Jehowie. Nic nie będzie oddawał Jehowie amerykańskiemu. Amerykański Jehowa tak jak Rzym, mocarstwo rzymskie. Dzisiaj Anglo-Ameryka, mocarstwo, które ma koniec. Księga Daniela dwa, czterdzieści cztery, siedem, dwadzieścia siedem. Ci, co idą za barankiem, są uświęceni, bez skazy, nie kłamią, dochodzą do doskonałości baranka. Efezjan cztery, trzynaście. To oni przeżyją tę zagładę zakłamania. I to, co te czołgi jadą, żeby bronić, żeby mordować tych ludzi. Czołgiem pola nie zaorasz na kartofle. Czołgiem się nie ora pola. Ale tak wam szczepili te kłamstwa. Świadkowie kłamstwa mordują ludzi jako zorganizowana mafia do mordowania ludzi przez szatan ich wyszkolił. Jehowa, Jehowa szatan, imię szatana. Yy, niszczyciela Abaddon. Objawienie dziewięć, dziewięć, sześć do jedenastu, Abaddon, niszczyciel. I oni wszelkie zło świadkowie jako system zwalili na katolików, na wszystkich. Sobie wzięli chwały za to, że głoszą na stojakach w dwustu trzydziestu dziewięciu krajach. I są dumni, że stracili wiarę. Hebrajczyków jedenasty rozdział od jeden do czterdziestu. Wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. Chrystus jest w niebie, baranek siedzi na tronie pośrodku. Objawienie siedemnaście, siedem. Pośrodku jest baranek. Objawienie czternasty rozdział. Pierwszy werset. Na Syjonie, na górze Syjon jest baranek. Objawienie czternaście, cztery i pięć. To są ci, co się nie skalali z kobietami, z religiami, z prostytutkami i faryzeuszami. Obecne dzisiaj faryzeusze to adwentyści, świadkowie Jehowy, baptyści, wolni chrześcijanie. Mają pisma, badają pisma. Co z tego, że nie idą na wojnę i do wojska, ale kłamią, mordują ludzi. Mateusz dwudziesty czwarty rozdział. Oni zniszczyli obraz Boga Chrystusa Baranka, który został wywyższony przez swego Ojca i swoich uczniów, którzy cierpie-, cierpieli dla imienia Jezusa. Objawienie dwudziesty rozdział, czwarty werset. Także świadkowie, współczuję świadkom Jehowy. Byłem tam sześć lat. Jehowa mnie mordował tam, y, y, tymi straszył mnie po nocach.
We snach mnie mordował. Trzy razy kroplówkę zaliczyłem, bo psychicznie, wiadomo, wykańczają tą swoją chorą miłością kłamliwą, żeby to poskładać. Straciłem żonę i dwóch synów przez Świadków Jehowy jako system. Kocham Świadków Jehowy. Pionierów nie ma, nie wpisali w Trebrzance, są anioły. Anioł Bogdan błogosławi Świadkom Jehowy, żeby byli aniołami, bo zginiecie, Jehowa was uśmierci. Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden. Wybrane anioły, zgłoście się, Świadkowie Jehowy. Apostoł Paweł Szaweł się nawrócił. Dzieje apostolskie dziewięć, pięć do dwudziestu. Był wybranym narzędziem i sługą Chrystusa Baranka. Nie Jehowy. Łotr na prawicy uwierzył nie w Jehowę, tylko w Jezusa. Wspomnij Jezu, jak będziesz w swoim królestwie. Jego królestwo jest wieczne. Łukasza, pierwszy rozdział trzydzieści trzy. Także Chrystus nie będzie Jehowie oddawał królestwa, bo jest królem wiecznym. A to Jehowa teraz jemu będzie zabrane królestwo. I świadkowie, królujecie już bez nas, bez uczniów Chrystusa, Mateusz dwadzieścia trzy, osiem. Pierwszy Koryntian czwarty rozdział. Królujecie bez nas. Nienawidzicie tych, co wam mówią prawdę, bo osądzacie wszystkich, macie widzialną organizację fałszywych braci. Świad-, każdy świadek Jehowy, Jehowy jest fałszywy, bo Jehowa jest fałszywy. Ale każdy brat w Chrystusie, Kolosan jeden dwa, jest w Chrystusie. Jest nowym stworzeniem. Kto jest w Chrystusie, naśladuje miłość i prawdę i owoce Ducha Chrystusa. Galacjan pięć dwadzieścia dwa. Owoce. Jakie są owoce Ducha? Panujecie nad sobą? Nie panujecie. Bogdan podchodzi z Urszulką i nie panujecie nad sobą. Nie wiecie, że trzeba rozmawiać? Bo zginiecie w Armagedonie, bo Bogdan podchodzi jako anioł. Objawienie dwadzieścia jeden dwanaście. Apostoły już były w pierwszym wieku, teraz są anioły. dwanaście apostołów, dwanaście aniołów. Ja zostałem sam przez was, adwentystów, wolnych chrześcijan, zielonoświątkowych. Tak, Cejdrowski Arturek, opamiętaj się. Bo ten, bo Chrystus już przyszedł w prawdzie, czasie miłości i w, w szczerych sercach. Mateusz pięć osiem, każdy go zobaczy w sercu, w sumieniu, w mózgu, każdy go zobaczy. Jak się wypełni czas. Bo czas się musi wypełnić. To jest Chrystusowy czas, Jego czas. I tutaj macie dwanaście aniołów, dwanaście apostołów. I siódmy anioł dał mi pieczątki, błogosławił mi, bo jako świadków mnie wyrzucili, zabili mnie. Jana szesnaście dwa. I służą Jehowie mordercy, kłamcy. Jana osiem czterdzieści cztery. Jak szatan zamordował Ewę i Adama przez Ewę, to teraz Jehowa morduje świadków, ale oni idą i mordują. Ale pławią się w swoich grzechach. Cudzołóstwo duchowe, Jakuba cztery cztery, cudzołożnice, prostytutki duchowe, faryzeusz. Faryzeusze to wam do pięt nie dorastają. Mateusza piąty rozdział od siedemnaście do dwudziestu. Tak, świadkowie Jehowy. Jak się nie, nie opamiętacie, nie nawrócicie się do Chrystusa, który przyszedł w prawdzie Jego, to jako synowie Królestwa jesteście w ciemności. Będzie płacz i zgrzytanie zębów. Tak, świadkowie.
Świadkowie Jehowy, macie być świadkami Chrystusa. Opamiętajcie się. Efezjan pięć czternaście. Śpijcie dalej, albo, albo już, już pobudka, Bogdan was tutaj budzi. Zbyszek z, z Holandii, Zbyszek Prusinowski, Urszulka, budzimy was, żebyście się opamiętali w końcu. Bo ten żołnierz nie był ochrzczony, miał wiarę taką potężną, że potrafi, powiedział słowo, powiedz, a będzie uzdrowiony mój żołnierz, setnik. U nikogo w Izraelu takiej wiary. To jest wiara, że na odległość Chrystus jest w niebie i na odległość teraz w prawdzie, w miłości Jego są, możemy wskrzeszać świadka Jehowy. Mateusz dziesięć osiem. Jak tu wskrzeszyć świadka Jehowy? Jak on wierzy w Jehowę, a nie w Chrystusa, baranka, który kupił go krwią. Dobra, błogosławię wszystkich. Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia osiem. Tych, co oczekują przyjścia Chrystusa. Dokonało się przyjście, tysiąc lat się dokonało przyjścia Chrystusa. W waszych sercach, umysłach diabeł zamknięty. Czas na to, żeby jeden pasterz, jedna owczarnia. Jana dziesięć szesnaście. Błogosławię.